Cicho, cicho, uwaga, patrzę się. Uważaj, Moli.
Hejo. Dzisiaj... Który dzisiaj jest? 20 który? Czwarty? Hejo! 25 sierpień. Nasz kolejny dzień na Krecie. Dzisiaj wynajęliśmy samochód taki troszkę terenowy, można by powiedzieć, i ruszamy na BÁLOS. Tak wygląda. 90 funtów za dniówkę. Także ruszamy, mamy około godzinki, godzinki 20 na parking i później jeszcze 20-25 minut pieszo musimy zejść tam na całą lagunę. Także mam nadzieję, że damy radę. Milan ma adidasy, Molly ma trampki, ja mam tylko klapki, ale no może jakoś pomalutku damy radę. Także witajcie w kolejnym vlogu i zapraszamy dzisiaj na BÁLOS. Port Kissamos, może dlatego, wiesz, tutaj dowożą. I może stąd odpływają na jakieś wycieczki.
No, to jak podobnie. Na pewno.
Może nawet na Santorini, tylko dłużej, nie?
No stoi taki ten.
Wycieczkowiec?
Ale to jest taki otwarty bardziej, widzisz? Bo ma też dobre siedzenie na tym.
Są takie mniejsze.
Drzewka oliwne. To jest masa takich sadów oliwnych właśnie i wszędzie sklepiki z ekologiczną oliwą albo z miodami, nie?
Często są, w sensie wczoraj często były te flagi polskie.
Tak, no takie sklepiki polskie. Dużo Polaków. Bo to jeszcze może nie jest ten najgorszy odcinek.
A gdzieś się płaci coś?
Nie wiem, może parking. Zaczęła się ta szutrowa droga. Prosto na BÁLOS. Troszkę trzęsie.
Wiesz, coś tu musiało, jakiś grubasek. Parking 8 km.
1 euro to pisze.
No nie, masz nam przygotuj pieniądze.
Ale on tu chyba nic nie pobiera, tylko daje bilety.
Nie, tylko daje bilety.
Tu się coś płaci.
Nie wiem.
Zobaczymy.
Nie piszę po angielsku. Nie, welcome to Gaman BÁLOS.
Mówisz? Dostaliśmy dwa bileciki, 2 euro. I jedziemy dalej. Patrzcie! Jezu, zatrzymamy się na chwilkę? Porobimy zdjęcia.
Nie no gdzie, samochody jadą za nami.
Boże, jakie słodziaki! Skubany, jaka cała gromadka, no szok!
Dzwoneczki mają.
Boże, jakie piękne!
Ta ma dzwoneczek i za nią, patrz jak skacze, patrz.
Uważaj, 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 bo idą kolejne. Daj im przejść.
Tam kilka stoi i czeka na przejście. Aha.
Jakie
Dobra, jedziemy.
Ale jak czekają.
słodkie, widzę, widzę.
Poczekają.
Czekają tutaj. Jaka malutka jest!
Jaka malutka.
Hej! O Jezu, ale cudne. Ale nam się trafiło z nimi.
Ale jakie wytresowane czekały.
Uważaj, bo tu bardzo jest z kraja.
Zauważ.
No. Ja już umarłam 10 razy. Mam takie mokre, spocone ręce ze strachu, że szok. Już nigdy więcej nie pojedziemy na wycieczkę, o której za bardzo nie wiem co i jak. W sensie nie znam dokładnej trasy, bo jest po prostu tutaj... Jestem przerażona tą wysokością. Tymi skarpami i w ogóle wszystkim. Co chwilę dosłownie gromadka kóz. Malutkich, dużych. Jest przepięknie, widoki są naprawdę przepiękne, ale bardzo wysoko. Zaparkowaliśmy. Parking 3 euro. Toaleta po 1 euro. Ruszamy. Mamy teraz jakieś 20 minut takiej trasy.
Bagażowej bez ceny.
Ja mam klapki, ale takie wygodne klapki, więc mam nadzieję, że będzie ok. Dziewczyny i chłopaki mają trampki. Idziemy. Kapelusz musiałam ściągnąć, bo trochę wieje, ale fajnie by było, jakby mi nie grzało.
Chcesz napić?
Ahoj, przygodo!
Jeszcze tu jakiś Polak.
O, wieje mi.
Patrz pod łóżkiem, Moni, bo są te kamienie wystające. Żebyś się nie wywróciła, kochana.
Idziemy tak jakoś może, nie wiem, 25 minut, 20 i będziemy już chyba tam przy morzu.
Tam na samym szczycie, gdzie one są? Tam, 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 tam są kozy.
Hej!
Nie nam odpowiadały.
Hej! Już nie gadają z nami. Fajna trasa. Wyboista, kamienista, ale całkiem przyjemna.
Ja tak lubię.
Molly lubi.
Hej!
Molly jest doświadczonym trekkingowcem. O, tutaj jest Gramvousa. To duże. Chyba. O, wow! O! O! Już?
Kozy lecą.
O matko!
Zrobię na kapelusz.
Jezu.
Hej! Albert.
Wow. Aż mam gęsią skórkę.
A słyszysz je?
Słyszę, a widzisz ten? Lagunę? Jezu.
Chodź.
Jak pięknie. Wow.
Zaraz tam będzie.
Nie mogę wyjść z zachwytu.
Hej!
Włosy wieją z każdej strony. Kapelusz mi spada. Coś pięknego. Boże, no Kreta mnie zadziwia na każdym kroku, słuchajcie. Nie sądziłam, że będzie aż tak cudownie. Dobra, schodzimy na dół. Idę powolutku i cieszę się widokami. Molly czeka, aż jej zrobię zdjęcie. Jezu, jak będziecie na Krecie, to musicie przyjechać na BÁLOS samochodem. Jezu. Czad. Molly, gdzie ty tam wyszłaś? Gdzie ty tam wylazłaś?
Zrobi zdjęcie.
Bo tata ci zrobił?
Ale ja nie mam opcji wymazywania ludzi.
Już ci robię. Jak z pocztówki. Dosłownie jak z tego zdjęcia z biletu. Pomału, Molinka. O Jezu, te schody, których nie lubię. Na wodospad też była taka trasa. Jezu. Nie do wiary. Myślałam, że to photoshopy na Instagramie. A okazuje się, że tak jest naprawdę na żywo.
Jest! Koza. Gdzie Molly?
Wraca się do kozy.
O Boże, jaka piękna! Jak ten...
Oli, ostrożnie, bo tu są...
Wygląda jak ten...
Idziemy po
Ten, jak to się mówi? Uważaj, żeby cię nie ubotła.
Idź,
Hej!
Ja się jej boję.
Boisz się? Hej, maluśku! Boże, jak ci ciepło, hej, kochana. Może jej coś jest? No ja nie pogłaskam jej, też się trochę boję. Ale sweet, malutka, gorąco i że ona w ciąży. Nie, ma tam taką jakąś kulkę przy nos. Super, co? Fajna. Dobra, idziemy dalej? Czy chcesz sobie usiąść koło niej? Co?
Nie. Ja byłam tam, ale to tam nie zawołała.
Dobra. Pomału.
Zawołałem cię, tylko się pytałem, czy widziałeś kozę. Nie mówiłem, że wracała.
Kurde, kawałek jeszcze mamy. Powiem wam, idziemy, idziemy. Chwilkę stanęliśmy. Nagrywa się? Chwilkę stanęliśmy na zdjęcia. Jeszcze mamy troszkę tych schodów. Ale fajnie, bo fajny widok, więc nie idziemy w ciemno, tylko można się napawać widokiem. Już jesteśmy coraz bliżej. Molly już prawie przy wodzie. I dzisiaj też jest taki przyjemny wiaterek jak wczoraj na Elafonisi. Także powiem wam, że fajnie. Bo jakby była taka typowa patelnia bezwietrzna, to byłoby ciężko wytrzymać. Gdzie ona jest? Ta moja Molly jest tam. O! Ślizgłam na kamyczku. A tata? Idzie tata. Ciężko będzie tutaj wejść pod górę później. Jezus, nie mogę zlokalizować tego mojego dziecka. Uff. Ojej. Tam jest jakaś kantyna, widzę, jakaś budka mała, może będzie można kupić jakieś lody albo coś. O, Molly stawia pierwsze kroki w wodzie, ma trampki. Jest tłoczno, ale mam wrażenie, że tych ludzi jest i tak mniej niż na Elafonisi. Musimy znaleźć jakieś płytkie przejście tam pod Grambusę. I co? O, tu też jest różowy piasek.
No, ale już dobrze, no już tego
No, tutaj też jest różowy. O, jakie ładne. No piękne. Jezu, aż mi się nogi trzęsą od tego zejścia, nie?
No właśnie mi się teraz też zaczęło.
Masakra. Dobra, to co, szukamy jakiejś fajnej miejscówki. Tata jeszcze ma <laughs> kawałek. I się rozkładamy z ręczniczkami. Woda. Szok, jaka czysta.
Bajecznie. Służymy, no. Rozkładamy się w takiej zatoczce przy samej plaży i patrzcie to, idą sobie kozy. Boże, jakie ładne. Tutaj jest taki piasek pomieszany z drobnym kamieniem. Idą sobie, spacerują. <laughs> Słodkie, co? Patrz, one szukają jedzenia w plecakach. <laughs> No. Nie, bo... <laughs> Chciały ukraść komuś majtki. Chciały ukraść panu majtki. <laughs>
Chodź, idziemy do nich. Ja idę do głaskać, chodź.
Ale wiesz co? Chcesz iść tam tak do nich? Ja nie mam butów. To idź. Idź z kamerą.
Ale chodź ze mną. Ale co jak mi coś zrobię? Chodź ze mną.
Żeby tylko kamery nie ukradły.
To tata, chodź ze mną.
One tam...
Tata!
No i chodź. Tylko że ja nie mam butów, mi niewygodnie. O nie! Molly! <laughs> Żeby nam nic nie zrobiły. Hej! Masz coś do jedzenia dla nich? Weź tam kawałek winogrona przynieś.
Mam szynkę tylko.
Szynkę masz? To szynka dla kotów.
Dla kota.
Przynieś. Patrz, idzie.
Przyniosłam jedną.
Jedzą komuś, no. Patrz, co robią. Hej! No cześć! Nie będziesz mnie modła? Hej, myszo. Skubane. <laughs> Jak oswojone. Dobra, wchodzimy na chwilę do wody. A ja się potem jeszcze tam przejdę, gdzie jest ta bardziej turkusowa woda. Zobaczę, jak tam jest.
Mama miała być dla ptaków, ale będzie dla kotów.
Auć, auć, auć. Coś mi się wbiło do nogi. Tu jest, trzeba w butach chodzić. Chcesz im dać kawałek bułki?
Chodź ze mną.
Nie idę już tam, bo mi gorąco w stopy i mi niewygodnie bez butów.
Chodź ty, tata. To se ubierz mama buty.
Nie idę tam już, Molly.
Tata. Idę do kozy z szyneczką. Już raz byłam.
Masz szyneczkę?
O.
Żeby ci kamery nie zjadła.
Spoko. Której wcześniej dałam. To zjadła. Tutaj. Patrz. <laughs> Jaka ty słodka jesteś. No. <laughs> Wcześniej dałam też tam, była gdzieś mniejsza, nie wiem gdzie ona jest. O tam. To jej dałam chlebka, bo trochę miałam. Wcześniej jeszcze dwie inne chodziły, ale nie zdążyłam wyciągnąć i nie dałam.
Zjadła?
No, zjadła. <laughs>